Wszystkich serdecznie. Jakiś miesiąc temu jeden z klientów zgłosił mi taki problem, że dokumenty, które zostały przesłane do, automatycznie wystawione przez biuro rachunkowe i przesłane do rejestru zakupów klientów, pojawiają się w tych rejestrach zakupów klientów z dziwnymi kwotami. Pomyślałem sobie, było dosyć, dosyć duży młyn był, pomyślałem, że to niemożliwe, na pewno coś musieli zamieszać, a że jeszcze mają program, który którym wystawiają te faktury, gdzieś zaciągają z Exceli, zestawień. No jest to duże biuro rachunkowe, powiedziałem, żeby przetestowali dokładnie to rozwiązanie i zgłosili się, kiedy, <clears throat> kiedy to sprawdzą. No niestety parę dni temu zgłosiła się klientka, do której telefon wykonał, wykonał Urząd Skarbowy z pytaniem, dlaczego u niej mm, kwota V A T u do odliczenia z zakupów przewyższa dwadzieścia trzy procent. Okazało się, że faktura wystawiona na, na dużą, no, no może nie dużą kwotę, bo tam jakieś pięćset złotych miała ponad sto piętnaście złotych V A T u. Dokładnie tam chyba było sto sześćdziesiąt osiem złotych V A T u, co w ogóle mijało się z możliwością dwudziestu trzech procent od, od pięciuset złotych netto. Zgłosiłem temat do asysty Comarchu, ponieważ jakby nie znam tych procedur, nie wiem, na jakiej zasadzie te dokumenty tam przechodzą, no jakby nie jestem programistą, ale ewidentnie zostałem zepchnięty na boczny tor do zweryfikowania <laughs> samodzielnego problemu. Odpowiedź Comarchu była, teraz muszę sprawdzić też dokładnie, bo powiem szczerze, że nie pamiętam. Okej, sprawdzimy sobie tę treść odpowiedzi, bo zaskoczyła mnie ona nie, niezmiernie. No, byłem przekonany, że jeżeli taki błąd zgłaszam, to zostanie on nieco bardziej przetestowany, zweryfikowany, ale tak. No, pani Zuzanna napisała, pani Zuzanna przemiła osoba, przesympatyczna osoba. dwudziestego piątego problem zgłosiłem, więc odpowiedź była bardzo szybko, bo, bo już dwudziestego szóstego no nie udało się odtworzyć takiego przypadku, w związku z czym konieczne będzie udostępnienie bazy biura rachunkowego w celu analizy. No. Postanowiłem poświęcić swój czas, pomimo tego, że jestem chory, naprawdę koszmarnie się czuję, bardzo źle się czuję, ale uznałem, że no problem, problem jest znaczący. I postanowiłem przetestować to rozwiązanie samodzielnie.
Znaczy rozwiązanie, może nie tyle rozwiązanie, co bardziej problem przeanalizować samodzielnie. Poświęciłem na to tam godzinkę czy półtorej. Mamy więc dwie bazy danych. Biuro rachunkowe oraz bazę klienta. Baza klienta jest pusta kompletnie. Baza biura rachunkowego jest także pusta. Jest tam tylko jeden kontrahent. Jeżeli sprawdzimy sobie rejestry V A T, nic tutaj nie ma. Jeszcze dodatkowo poprawimy sobie tutaj na dwudziesty pierwszy. Wersja programu jest najnowsza, z najnowszymi aktualizacjami. Wszystko jest poinstalowane. Tak. Dobrze, uruchomimy sobie Optimę jeszcze raz. Czyli tutaj mamy Waltera. <clears throat> Mamy klienta. Tak? Ten, w tym, na tym kliencie zadamy też dosyć istotne pytanie. <clears throat> To pytanie będzie brzmiało select gwiazdka from C D N V A T tab. Nie ma nic. Czyli nie ma nic w zapisach w rejestrze V A T. Teraz wejdziemy sobie do biura rachunkowego. Program jest odpowiednio skonfigurowany i ma ustawione automatyczne przenoszenie, chyba ma ustawione automatyczne przenoszenie. Różnie bywało z tym automatycznym przenoszeniem faktur wystawionych na klienta. No, mam nadzieję, że mi to zadziała, bo dopiero co przygotowałem to środowisko testowe. Wcześniej testowałem to na instalacji jednego z biur rachunkowych, które mi wyraziło zgodę na takie testy. Wybieramy kontrahenta. Forma płatności. Wybieramy usługa księgowa. Mamy jedną sztukę. Ta jedna sztuka będzie pięćset złotych. Okay. I jakieś dodatkowe konsultacje księgowe. Mamy dodatkowe konsultacje księgowe. Sztuki było tam, nie wiem, dwadzieścia pięć po pięćdziesiąt złotych. Razem mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Zatwierdzamy fakturę, zapisujemy. Zakładam, że system, wybaczcie za szybkość działania serwera, niestety, niestety na chwilę obecną taki mam, jaki mam. Zamiast na nowy serwer wydałem pieniądze na nowego laptopa.
Oczywiście jednej rzeczy nie zrobiłem, to znaczy nie podpiąłem kontrahenta pod odpowiednią bazę danych, w związku z czym system nie przeniósł mi tej faktury automatycznie. Muszę to przenieść teraz ręcznie i co właśnie w tej chwili wykonałem. Myślę, że to się przeniesie teraz. OK. Zobaczmy, co się stało w drugiej bazie danych. Nie wiem, jak tu się robi F pięć chyba, tak? OK. Jest. Mamy tą fakturę. Słuchajcie, kwota się zgadza. To już wiemy, że się zgadza ta kwota. Zresztą przełączymy się z powrotem. Mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt dwa i to się wszystko nam tutaj zgadza. Zapina się to nam. Sprawdźmy tabelę. Tabela jest wpis i wszystko nam gra. Jest netto, netto, V A T i tak dalej, tak? <clears throat> Były dwie pozycje na fakturze, te dwie pozycje sklejają się w jedną w księgowości, no bo to tam była jedna kategoria, w związku z czym nie ma tutaj żadnego problemu. Wybieramy sobie jakąś tam kategorię, założymy sobie jakąś kategorię kosztową, usługi księgowe, księgowe, zakup usług księgowych. Mamy tutaj stawkę, mamy tutaj nie inne, tylko usługi, mamy odliczenie na tak, księgowanie w trzynastkę, wszystko się zgadza. Możemy tą kategorię teraz wybrać. Ta kategoria spowoduje, że zaktualizuje się nam wpis. Moim zdaniem wygląda to dobrze, tak? Podejrzewam, że w deklaracji V A T też to będzie wyglądało dobrze, czyli kiedy spróbujemy wyliczyć sobie teraz deklarację V A T za styczeń. Nie lubię tej nowej deklaracji V A T. O, i tu jeszcze tym bardziej nie lubię, że to jest nowa baza danych, ale niech będzie. Mam nadzieję, że przeżyjecie jeszcze te trzydzieści sekund ściągania urzędów skarbowych w Polsce. Chciałem Wam pokazać coś naprawdę odlotowego i liczę, że się ucieszycie z tego powodu, że to zobaczycie. Szczególnie biura rachunkowe, które mogą zaraz zacząć odbierać telefony od swoich klientów i urzędów skarbowych.
Z iloma facetami spałaś, że wyleciałem ci z głowy? Musimy naprawić tę klamkę.
Okay. Bierzemy sobie urząd skarbowy. Żeby tak w stu procentach udowodnić, czy podatek V A T został naliczony prawidłowo, odliczony prawidłowo, przepraszam.
Powiedziałam.
Ilekroć poczujesz się samotny. Straciłeś do tego prawo, idąc do łóżka z
No i mamy tutaj
Myślałem, że Rachel ma dziecko z Rossem.
czterysta trzy złote. Wszystko gra. Idealnie.
Ale jej oczy mówią. Ulega mu, kiedy
No i teraz y, robimy wariant y, bardzo mało spotykany, ale jednak mimo wszystko spotykany. Biuro rachunkowe wystawia klientowi fakturę. Klient dużo, dużo z nim pracy
Chociaż czasami zaciągnę się na zawias.
i wystawia fakturę w taki oto sposób. Jak widzicie, na razie się nic nie zmienia. Mamy usługę księgową
Nie ma żadnego Ross go zmyślił.
tysiąc złotych. No i mamy jeszcze dużo pracowników, więc będzie
Nie mieszkałam z żadnym facetem ani nawet
usługa kadrowa
Jeśli to cię odstrasza i chcesz
tysiąc złotych. To, na co chcę Wam zwrócić uwagę, to kategorie. Jeżeli biuro rachunkowe z różnych powodów robi różne kategorie, na przykład po to, żeby sobie w jakiś sposób to później rozksięgować na różnych siódemkach, albo bo jest na trudnej księgowości, albo na przykład um, używa różnych kategorii w celu jakichś analiz, statystyk, e, to wtedy niestety <clears throat> pojawiają się problemy. Wystawiliśmy więc taką fakturę. To jest dobry klient. dwa tysiące złotych to jest, wydaje mi się, taki dobry klient. Już biuro rachunkowe takich klientów lubią. No i mamy teraz tą fakturę tutaj z tymi watami, to nie ma znaczenia. Teraz, szanowni Państwo, ważna rzecz. Usuwam tą starą fakturę, tą poprzednią, żeby ona nam nie mieszała. No i nie chcę jej tutaj widzieć, żeby ona nie wprowadzała mi zamieszania. Pojawia mi się nowa faktura. Tak? Co w tej fakturze jest? Czy jest to jest fajna sprawa, bo w tej fakturze mamy dwie pozycje, tysiąc złotych i tysiąc złotych. I tutaj wszystko wygląda idealnie. dwa tysiące netto, dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt brutto, odliczaj i tak dalej. Problem pojawia się w bazie. W bazie mianowicie pojawia się tak, pierwsza pozycja na dwa tysiące złotych, a druga pozycja na zero złotych. Tu jest coś mocno zamieszane. <clears throat> Bo pierwsza pozycja zawiera całą wartość faktury, ale tylko połowę kwoty netto w walucie, ale całą kwotę netto, całą kwotę V A T u i całą kwotę V A T u do V A T u. Druga pozycja natomiast zawiera tylko zero, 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 zero. I to jest ciekawa sprawa, bo gdybym taką fakturę wprowadzał ręcznie, czyli wprowadziłbym sobie to tak, finanse,
Mam skoczyć do wanny i
tak, i wprowadziłbym tutaj jakiś tam faktura sprzedaży numer jeden przez dwa tysiące dwadzieścia jeden i wprowadziłbym tutaj kwotę tysiąc złotych. Pomijam już kwestię, pomijam kwestię oczywiście kategorii, bardziej mi, bardziej mnie interesuje kwestia wartości. Nie mają znaczenia tam, że, czy towary, czy usługi. No to teraz proszę zwrócić uwagę, co się dzieje. Wprowadziłem tysiąc, jest tysiąc, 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 dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści. Przy przenoszeniu automatycznym mamy tysiąc do pozycji dobrze przeniesione, ale wartość do V A T u jest tylko w pierwszej, w pierwszej pozycji. I prawdopodobnie nikt by tego nie zauważył, gdyby nie ci cholerni nadgorliwi księgowi, tak? No bo to ci, tak naprawdę to wina tych cholernych nadgorliwych księgowych, bo oni są nadgorliwi zazwyczaj. No i teraz <clears throat> taki nadgorliwy księgowy, zamiast zostawić to tak jak jest, albo zadekretować to ręcznie, on tutaj ustawia kategorię. No i wybierzemy. Dla klienta jest to po prostu usługa księgowa, tak? U, u klienta nie ma rozbicia kosztów, że usługi księgowe, usługi kadrowe. Zresztą nawet gdyby był, to, to nie miałoby znaczenia. No i w momencie, kiedy teraz pada pytanie, czy ustawić tą samą kategorię, to tak, ustaw tą samą kategorię. Teraz zobaczcie tutaj, patrzcie. Tu jest fajna sprawa, to widać tutaj. Mamy dwa tysiące złotych netto, mamy czterysta sześćdziesiąt złotych V A T u i mamy dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt. Widać to na podsumowaniu. A teraz zapisuję tą fakturę i zobaczcie, co się dzieje. Czary mary, magiczne rozmnożenie V A T u. Dlaczego tak się stało? Tak się stało, ponieważ pozycje, które do tej pory były oznaczone jako pozycje zero, zero, nagle stały się nie zero, zero. <laughs> Już tam są pieniądze. Już nie wiem, czy to jakiś jest układ z rządem. Znaczy w sumie nie, no bez sensu. No przecież może raczej układ z strony podatników, którzy dzięki temu zabiegowi mogą odliczyć większą wartość V A T u. Co, a co ja piszę za bzdury, dobra. I teraz zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczcie. Wcześniej tutaj było zero, a teraz jest dwieście trzydzieści.
I teraz, albo może inaczej, tutaj może było dwieście trzydzieści, ale była prawdopodobnie flaga nie odliczaj, czyli odliczenie na zero. Musiałbym to sprawdzić na filmie, no, ale nie, nie, nie wydaje mi się, żeby to miało w tej chwili znaczenie. Największe znaczenie ma to, że niestety, ale, ale może ten problem dotyczyć bardzo dużej liczby klientów, a, a ja sugerowałbym, żeby jak najszybciej to u klientów posprawdzać, czy kwota V A T u za wystawione przez nich faktury zgadza się u ich klientów w rejestrach. Bo jeżeli klient dostanie ponaglenie, jakieś wezwanie z Urzędu Skarbowego, to nie będzie to zbyt dobrze świadczyło o, o biurze rachunkowym. Trochę wręcz będzie świadczyło, że jest nierzetelne. No i tyle bym miał Wam dzisiaj do powiedzenia dzisiejszego wieczoru. Życzę wszystkim dobrej nocy. Dobranoc.